Chodź tutaj, weź tutaj sobie połóż.
Kurwa mi nogę złamiesz.
Nie, ma ohydny posmak ten browar.
No, chujowy strasznie.
Wali, wali w żołądku.
Tragedia. Chce ktoś...
Nie, no tak z dwa dam, no dwa
No ale puszka.
A warto
dam.
O!
powiedzieć, że jest na przykład słabszy alkoholowy niż ten.
Ale mi się odbiło.
Ale czuć bardziej.
No.
Czuć gorycz taką.
Goryczkę czuć, no.
Jeden.
Tragedia. Jeden.
Jeden?
Jeden. Nie, ty ile dałeś?
Jeden.
Dwa.
Półtorej daj.
Półtorej.
No ja dwa, ja dwa.
Ty trzy mówiłeś.
I tak jest więcej
Ale już zmieniłem.
Już zmienił.
A chuj.
A przypominam, że te piwa kosztują złoty 90.
O kurwa, to plusik za cenę.
Nie, no to stóweczka.
Wszystkie?
Ej, ale plus za cenę.
Plus za cenę, dlatego jeden.
Puszkę za puszkę. Ja za puszkę i sobie dałem jeden.
Dobrze, teraz najmocniejsze piwo, jakie piliśmy do tej pory, bo dość słabe w porównaniu do niektórych, które mamy.
Teraz jest bomba.
To tego nie za dużo. Mamy już z Patrykiem tu ledwo. Siedzimy.
Złoty 90, Polska.
Ja zaraz chyba muszę iść Olsza pogadać na balkonie, bo...
Ja też muszę.
Woltaż 7,2. Ja też
Muszę iść pogadać.
idziemy pogadać z wielbłądem chyba.
Musi nas uratować.
Tak, i Czesiek jeszcze.
Dobrze.
Słuchaj, mi nie chcę browara polewać w ogóle.
Ale to krzesło jebane.
A nie mam
Ja pierdolę.
Dobra.
Patryku, ja ci podam, już widzę, nie możesz kurwa sięgnąć.
Nie pijcie, nie pijcie.
Dzięki Xgamer za przepis.
Czemu?
Opinia.
Przez was muszę przejść przeszczep wątroby i jestem po
Ale długo
W
zawale.
opinia.
porównaniu do innych Argusów, które śmierdzą żelazem i perfumami, to to jest nawet pijalne.
Ten skurwiel?
Ten moja mocniejszy, dobra.
Dobra, zdrówka.
Zdrówko.
Zdrówko.
Ale jebie.
O kurwa.
Ale kurwi, <laughs> grzybem. Oj, Krystiana jebło.
Pierdolnę sobie argusika ze starym koło śmietnika.
Ty, powiem wam, że
Pozdro czat.
ta opinia była prawdziwa. W porównaniu do tych dwóch, to ten jest najlepszy.
Ej, fuck.
No, 4 daję.
Ja bym dał 3.
Ty, ja daję 4.
Ty bez kitu.
To nie jest złe.
Pomimo woltażu.
O kurwa mi jebie.
Nie wiem. Ja daję 0.
Pozdro od najlepszego
Naprawdę?
Już niedobre.
wapeshopu w
Ja daję 4.
Ja bym dał 3.
Polsce XD likwidy smakują?
To jest petarda.
Też daję 3, no.
Ja 4 daję, no.
<laughs> Luki zaniża, Luki, mówię, Aki zaniża średnią.
Aż bym się napił, ale jeszcze mamy ich z 50, to nie pijmy.
Dałbyś mi chusteczkę, Krystian? Bo nie sięgnę już.
O, to ta A, dobra.
<laughs> Daj mi dwie. Tu trzeba posprzątać.
A daj, ja se noży dać. A daj, daj, daj.
Wyjebać.
Kurwa, donaty co minutę wpadają. Ten Vape Shop właśnie dał donata. Ten.
Ten co ten?
No.
To daj go tu.
Ocena jaka? Najpierw?
Ocena Argus Strong. 0?
0.
Nawet jedyneczki nie.
Nawet jedyneczka.
Za puszeczkę.
Kurwa!
Puszka nie jest fajna.
Nie
Go walej
Dasz
jest fajna puszka?
IRL.
Ja 5 daję.
jedynkę?
0.
Czemu 5?
0.
Gówno pierdolone.
No bo Aki 0 daje.
Ty o 5 daję!
No bo Aki 0 daje i średnią zaniża.
No i spierdalaj.
Nie może dać 0 w ogóle.
Jak nie można?
No właśnie, nie ma, jest
Jeszcze od 0 do 5.
Jedynka to najmniejsza.
No to 1.
od 1 do 5.
1.
1 to najmniejsza.
Ale jak jeden? A tam dawałeś po 3.
Przecież tam to...
No to jest paskudne.
Dobra, gusta gusiki.
No tam to było...
Ja daję 4.
1. Ja daję 3.
4.
8.
Dobra, ja też
Kurwa się nie starzę.
12.
daję 4, też daję 4.
16 na 5.
3.
4.
I chuj.
To są same medale, ty to ja nie wiem, o co chodzi.
O chuj ci
No to
Ty,
No ale o to
3.
3. No tak.
chodzi.
3.
Zajebisty był ten browar, kurwa.
Jeśli reinkarnacja istnieje, to
A jaka cena? Mógłbyś powiedzieć?
Złoty 90.
chciałbym odrodzić się jako ta poduszka.
No to kurwa petarda.
Proste.
No.
Zadychę to się napierdolisz tym czy ćpa?
Ty kurwa, przecież to 5 takich browarów i ty jesteś tam o.
No kurwa.
Ja już jestem tobą.
Proste.
Nie no, jak najbardziej.
Nie no, według mnie bardzo smaczne. Ty, ja wiesz, że godzina minęła, mamy ten 5 browarów.
O kurwa.
Nie no, pół godziny.
Nie no, 8 już.
Pół godziny.
Ale że 2, 4 K dzisiaj.
7.
7 dopiero. Dobrze, jak byliśmy z seriami, to jest kolejna seria browarów.
O, ja już widzę te puszki, mi się żygać chce, kurwa.
Uwaga, najpierw
Oj, oj, oj.
No to wasze ulubione przecież.
Doner 4% alkoholu.
Złoto z czymś.
O nie!
To gówno jakieś?
Doner Strong 6,6% alkoholu. Oraz Doner Super Strong
Co tam?
O kurwa!
9%.
<laughs> Ile to ma procent?
Ej, weź ty stary!
Weź te stare.
Tak, już wezmę, już wezmę.
Ja pierdolę, dobra. Aż idę poszukać tego.
<laughs> Aż idę się wysrać, zaraz wracam.
Szybka, szybka obczajka.
Tak?
<laughs> Nie no, idę siku.
A, no dobra. Donera szukamy, tak? Ty, a nie masz czegoś takiego jak doner kebab?
No jest.
Jest, jest. To jest
Ty, jak powiem ci,
Jest, na pewno.
piwo.
że już czuję kurwa jakoś inaczej pracę mózgu.
Ty, ale te puszki
Ja już jebie trochę.
Ładuje mi się.
wyglądają jak nie piwo, tylko jak takie ten.
Gówno.
Nie wiem do czego to porównać.
Jak duże baterie.
Dobrze, tu masz tą poduszkę, bo się zaraz będę leżał.
<laughs> Baterie? Bez kitu, jak bateria.
No zimno jest, kurwa.
Nie masz kocu jakiegoś?
Zajebał wszystko przecież, powiedział, że będzie jebać.
No menelami.
Szyk!
Zimno ci?
No zimno nam, bo tu wieje ciągle.
Jesteś pierdolnięty, człowieku?
No patrz, jak on jest ubrany.
No dobra, lej.
A ty też masz krótkie spodenki.
Chcesz coś?
Nie no, lej browara, to trzeba się
Bluzę jakąś?
To się od środka coś się ogrzesz po prostu.
ciepło zrobić. Nie, jest lód. Sadgę.
Nie no, ja ci mogę coś dać.
Widzisz, Patryk nikt przynajmniej nie alkoholik.
No.
Sadgę.
Powiem wam, że wstałem, kurwa.
Ale mniej Patryka.
Patryczka też?
No.
I trochę faza weszła.
Trochę mi spod pachy jebie, ale...
Ty, jak wstałeś?
No.
O, to męski.
Ale ci kurwi spod pachy, ja pierdolę.
Męski zapach.
Ale to suchar miał kocyk.
Jak tym jednym browarem, kurwa, mu tak jebało.
To ja.
Masz kocyk?
Homoseksualna miłość jest bardziej męska niż...
No tak, no sami mężczyźni.
No to chodź do nas.
O! Aż tak się najebaliśmy już?
Kurwa!
Ej, ale powiem wam, że wstałem i nie fajnie.
Załatwiłem wam kocyk.
No to ja to załatwiłem.
Jaki kocyk?
Kurwo jebana.
Dobra, przepraszam.
Ogrzaliśmy się już.
Ja pierdolę, jeszcze jest kustosz mocnej w butelce.
Oj, najlepszy.
O.
Plastikowej.
Najlepszy. A daj mi ten lejek i to przez lejek mi nalej.
O kurwa.
Nie, wolisz to naraz wypić.
To może później.
Nie, lejek.
Bo widzowie
Rura.
mamy jeszcze taką
Atrakcje!
Ty.
Ale to każdy musi.
No, to przy kustoszu plastikowym.
Chociaż jednego. Chociaż jednego każdy musi.
Kustosz plastikowy jest lany tym do ryja.
Dzień dobry.
To ja mogę piwo tym wyzerować, to
Dzień dobry, za ile?
Kocyk.
legitnie.
Chodź, Patryniu, weź poduszeczkę.
Trochę mi się jaja spociły to.
Aj, pod jednym kocykiem z tobą. Fajnie się czuję. Gdzie ta ręka wędruje?
Ty, bo ja już zgubiłem. Jak to się na doner?
Doner.
Ty, no to może sobie kebaba zamówimy do tego. A
O.
A to za
Nie.
chcecie jakieś przekąski?
A co jest?
Kabanosy, paluszki.
Weź ty, zakręć parówę na cienkim wariacie z keczupem.
Bez kitu, może parówę zakręcimy.
A jaka paruwa, wariacie?
Parówa zwyczajna. Też chcesz, Patryniu?
1200.
No, no, no.
Dwa razy będzie klasyczna z keczupem.
Nie, na hot dożka opinię.
Ale to teraz już?
Dobra, idziemy na rozmowę, kurwa.
Nie? Dobra! Nie, nie!
No.
Nie, kurwa.
Po tym
Kurwa, no rozmowa z kamerą. <laughs>
Po tych trzech ty zaczynasz kręcić parówę, a my idziemy na rozmowę z
To ja już nie wstanę.
Jaka paruwa, jakie sosiwo, wariacie?
wielbłądem.
My klasyczna parówka z keczupem.
Właśnie. Musimy złożyć zamówienie.
Bułka mocno zgrillowana.
Jaki ketchup, kurwa. Meksykański tam widziałem, dawaj.
Ja chcę ketchup.
ja chcę serową parówę.
Jest meksykański, jak najbardziej.
Jest meksykańska. Jeszcze trzeci hot dog?
Ale mnie wyjebie z butów.
Olsza, ty też hot doga?
Tak, ale z serową parówą.
Jaki sosik?
Tysiąca Wysp.
A zapamiętasz?
Dobrze.
Nie chcesz zapisać?
Oczywiście, że zapamiętam. Pierwszy dzień w robocie, ale pamiętam.
A to ja nie złożyłem zamówienia jeszcze, halo.
A czy jest... A, to już kurwa trzeba zapisać. No.
Jeden za dużo.
To już za dużo tych parów.
Ale bułka mocno zgrillowana, kurwa, czaisz.
Ja pierdolę.
No proste, taka chrupiutka jak na Orlenie.
I co taka kurwa przerwa w tym?
No. Trzy.
Dziękuję, Cox, za donata, Mateo. <laughs> Argusika ze starym koło śmietnika, no to
Dobra, kurwa.
No to pozdrawiam serdecznie.
Dobra, lej, wystarczy, to już kurwa nie mogę wytrzymać.
Doner Lager B.
Chodź tu! Menelu pijemy, czasu nie stoi, jo pierdolę.
No czekaj, kurwa. Co na Piotruś, kurwa, jaka paruwa, jaka
Weź mi trochę więcej ulej.
Ty, bo Jarzyna Krzysztof napisał, że jeśli reinkarnacja istnieje, to
sosiwo?
Nie lej tyle.
chciałby się odrodzić jako poduszka Lukiego chyba.
Starczy, starczy.
Nie no już, zjadłem, kurwa.
A Luki on pierdział, czy co? Tak po prostu?
Nie dojdę na gadkę z kamerą.
Przytulał ją, debilu.
A, okej.
Resztę.
Daj mi resztę.
Rej.
Dobra, lej to kurwa.
Ty, co wy robicie?
Kurwa, nie poście...
Co to kurwa jest?
<laughs> A dla kogo tamta porcja?
Dla Lukiego.
Dawaj.
Czemu to ma tyle piany?
No bo nie lał po ściance, <laughs> tylko od góry.
Dobra, pijemy.
Olaj.
A czekaj, zapach!
A ocena?
Ty on całe wylał? On całe wylał.
Chuj z tym testem, lej do mordy, kurwa.
Ty, ale ładnie pachnie, powiem wam.
No.
A to jest który?
No nieźle, lepiej nawet niż ten poprzedni.
To jest najsłabszy?
Tak, tak.
Dobra, dajcie ją przeczytać opinię, się wczułem.
No, najsłabszy.
<laughs> Ty wieśniak, nie może
Premium?
Ten ma 4%.
wytrzymać.
Jaką ocenę?
Dobry, dobry jest.
No bo już widziałem, że Olsa pije to.
Ale nie mów oceny.
No dobra. Smakuje wam?
Nie. Teraz jak się napiłem i przemyślałem, to to smakuje jak woda rozcieńczona z piwem.
<laughs> No.
Dobra, próbuję.
Bo ma najmniejszy wolny w sumie.
Zajebiste, 5 daję.
No, ja daję 5 też.
To smakuje jak woda, kurwa.
Jak woda z piwem.
To nie jest piwo nawet, no.
Jak woda z piwem.
No,
Ja daję 5.
Nie, mi wszystko tak samo smakuje.
Daję 2.
Mi też.
5 daję.
Ja też daję 5.
Ja daję 2.
Ja daję 3.
5.
Kurwa, to ma średnią opinię 3,3 zjeby na 10.
Co byś mi tu...
Dobra, to ja daję 2.
No dobra, to 5.
<laughs> No 5, co jest ty?
Ty, ale oszukał.
Piotrusiowi chyba nie spodobało się.
Co?
No bo tu jest piana, nie?
No.
No.
A chłop napisał tak. Beznadziejne, metaliczny posmak, a piany nie ma.
O kurwa.
No kurwa, jak się odbija, to znaczy, że
Może mamy jakąś nowszą wersję.
Ale generalnie to taka
smakuje.
Przyjęło się.
woda.
Dlatego 5.
No.
Proste.
Ile dajesz?
2.
5.
5.
Nie wytrolujecie, kurwy jebane.
Nie.
Nie, ja już jestem najebany. Co?
Dobra.
No dobra, 3 daję, no 3 daję.
Dobra, no. Luki!
Nie no, już tak poważnie, no 3, bo taka faktycznie woda taka.
No dobra, ja też 3. Ja też 3, no.
Mam 3.
Taka woda z
3?
3, no.
chujem.
Ja bym jeden dał.
Dobra, to kurwa 1.
Ja 2, bo puszka jest git.
Gównem było to, nie no co ty pierdolisz?
<laughs> Gówno było 3.
Luki jak kurwa księżniczka. 5. I gówno jebane, nie będę. Macie rację, chłopacy. Do pizdy ten browar.
Dobra, kurwa,
Dałby się, ale to wypił, on dobry był.
jaka jest kurwa ocena?
Nie był, nie był.
Ja daję 1.
3.
No jaki jeden? Uspokój się, kurwa.
Z piątki do jedynki, kurwa.
Ale szybka zmiana.
Jaki shift!
No gównem było, no.
No dobra, kurwa, 3 daję.
Żartowałem z tą piątką.
Ty kurwa, ale chłopaki, to jest zwykły, przy tym super strong to ja nie wiem, czy sobie poradzicie.
Ja też 3.
Co, my sobie nie poradzimy? Lej to.
Damy radę, ty?
Lej to kurwa.
3.
3.
1.
2.
Ty, a możesz Krystian ty lać, bo ty lejesz lepiej, kurwa.
2.
2, okej.
2,5 średnia.
Ale nie mogę, nie mogę.
Ty, ja pamiętam twoje słowa.
Hot dog, parówka.
<laughs> Czekaj, ja ćmuk.
Paróweczkę bym poprosił jalapeno i 1000 wysp sosiwo.
No właśnie. No właśnie, teraz się to przypomniało.
Chuj to już.
Nie, bo ja muszę jutro rano wstać i jechać, nie będę już raz tak wracałem
Dziękuję.
O
kurwa.
My też.
której jedziesz?
No jak wstanę od razu,
7:30.
<laughs> Czy 13?
daj.
7:30.
No ale to możesz wstać o 16 nawet.
Nie, muszę z rana wstać.
No to z rana, zależy dla
O 9:00.
No to z rana.
kogo jest rano.
Ty, bo... O tym to nie ma opinii w ogóle.
Mityczne piwo.
Mityczne piwo.
Ja się z bełtem.
Niepowtarzalnie złocisty.
6,6 ma alkoholu.
6 i 6.
Moc Menela.
Ja pierdolę,
Nie, wylewaj i zostaw to.
No czekaj, kurwa, uspokój się.
ile tu jest szóstek.
Moc Menela.
Żebyś się nie... <laughs> Chodźmy.
OKS.
Dobra, poczekaj.
Kurwa.
Ale jest napisane Strong Beer. A to jest...
Dobra, no le.
A to jest super strong.
To jest ultra strong.
Premium.
Ja pierdolę,
A ten
Super, to jest premium.
super strong premier.
light.
Ale to już wygląda jak takie dla totalnych żuli, tak?
No.
Ale przecież możesz zadzwonić na Paweł.
Dobra. Uwaga.
Oj, przepraszam.
Daj, szybko, muszę coś sprawdzić.
Będzie? Czy więcej chcesz?
O co 5 minut?
Może więcej, bo tak cały czas zostaje to.
Więcej? A chcesz się najebać?
O!
Nie.
Co?
SN.
Dobra, elo.
Dobrze.
Zaraz meczyk, panowie, kurwa, oglądamy mecz.
No w CS-a, no.
Kończę tego streama, kurwa, i idziemy mecz oglądać.
Nie wiem, ja tam sobie pogadał chwilę z tą Olszą, nie?
Poczekaj jeszcze po tamty. Jebani ci.
Starczy, starczy. Zobacz, jak to wygląda jak mocz jebany, kurwa. A chłop mówi, a
Zajebiste, co ty pierdolisz.
Ale
chłop napisał, że
Dobra, to
miedziany kolor.
niepowtarzalnie złocisty, kurwa.
dolej mi Holakowi po prostu.
To mocz Menela jak
No, daj nam trochę.
Więcej chcecie?
chuj.
Tak.
Kurwa, jest 45 browarów.
Lej!
Nie, nie leję wam jeszcze.
Nie, 45 browarów.
Nie lej, nie lej.
Jeszcze 45 browarów jest prawie.
Ale ładnie pachnie jak gówno.
Nie no.
Ulubiony zapach.
Ale jebie.
Dobra, tutaj widzę już po samym zapachu
Nie, nie jebie aż tak źle.
No to wymieszaj dobrze, dotlej to kurwa, już to tak
piąteczka.
O kurwa.
wali szynami.
Ale gorzkie gówno.
No to szczyny.
O kurwa, jaki syf.
Dobra, zdrówko.
Ty! Ale takim metalem...
Metaliczny posmak. Jest taki metal tam.
Takim metalem jebie!
No.
Taka pucha, że chuj!
Ja pierdolę!
To ze 2 lata leżało, kurwa, na magazynie.
Kurwa, to zeżarło puszkę od środka chyba.
Kurwa, ja się boję tego czarnego
Paskudne.
Ty kurwa, to po terminie.
dotykać.
Nie mów. Nie no, dziesiątka.
Nie no, do października.
Ale 2021.
Tak.
No.
A, no to jeszcze trochę.
Ale kurwa, to zeżarło puszkę.
Nie no.
Ale jebie metalem.
Smakuje jakby...
Dobra, jeszcze ja nie próbowałem. Bo się śmiałem cały czas, nie mogłem.
Straszne ścierwo.
Kurwa, no jebie metalem to gówno.
To twoja emotka, czy nie?
Przejebane jest.
Jaka?
To serducho.
Nie.
Dobra, napierdal. Oj, kurwa, nie ta emotka.
Ale
Zajebiste.
Ja nieraz niechcący zajebę <laughs> time outa komuś albo perma, jak chcę na drugi monitor przełączyć.
O nie, do tego doszło.
jest tragedia.
Ale gówno, kurwa, jeden. Nie no, dwa.
Jeden, nie Daniel, w
Jeden.
Jeden,
Dwa, bo
chuj jeden.
jeden.
alkohol ma.
Jeden.
Nawet puszka tego nie ratuje, zobaczcie,
No
Luki ile?
puszka wygląda jak
zobacz, ta puszka.
To jeden, kurwa!
kurwa, jakby Menel to zaprojektował, jebany.
To taki...
Żeby...
To taki...
<laughs> Chłop piwo stworzył, żeby samemu się napić.
Nie, gówno jebane.
Nie, to syf, jak to
Straszny syf, kurwa.
Wiesz?
kurwa...
Wleję, wleję.
Widzowie, a na koniec streama suchar z tego wiadra wali łyka.
Baby Stash pije tak.
Tak będzie.
Chip, beer and sznurek.
Czekaj, czekaj.
Jeden, jeden. Nawet nie licz.
Jeden.
Jeden, tak, opinia jeden. Bezmienna. Dobra, a teraz jest super, super mocne. 9%. Średnia opinia to 3,6.
Moja głowa.
Tanie piwo.
Ale jebie,
Poczekaj.
To przeczytaj.
kurwa.
Scary Monster napisał tak. Tanie piwo z wysoką zawartością alkoholu, idealnie na studencki bifor, jak na cenę smak nawet ok.
Studencki before, ja pierdolę.
Nie no, wygląda tragicznie.
Wygląda strasznie, jeszcze gorzej niż ten kurwa bordowy.
Nawet ta puszka w ogóle jest taka obśrupana, jakby ktoś <laughs> brał to piwo z półki, ale później popatrzył na nie i odłożył za każdym razem jebanym.
Ale poobijane.
No, się nie dziwię.
Uwaga. Openuję. O kurwa.
Powąchaj spółkę od razu.
Nie, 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 nie.
Z dźwiękiem?
Jak?
Tak.
Mogę też?
No, zapraszam.
Co? Nie, ja chcę, my do tu.
Ja nic nie czuję.
No to dobrze.
Nam polej troszkę więcej z Patrykiem.
<laughs> Nie lej im.
Nie, nie, nie.
<laughs> O, ja pierdolę, a to wygląda jak taki mocz, kurwa.
Taneczny krok.
Naprawdę, taki mocz, który trzymałeś cały dzień.
Tak. Jak jesteś mega
Tak, taki kurwa.
Tak.
odwodniony, to masz mega ciemny mocz.
No, taki pomarańczowy
To jest właśnie to.
Mocz na kacu.
zjebany.
Teraz czuję.
Ten browar powstał tak, że chłop się najebał tym i naszczał do tej puszki, kurwa.
Kurwa, jak tu się...
Na drugi dzień.
Ej Olsza, nie pij za dużo, bo się obszczasz XDDD.
<laughs> Jest taka możliwość. To czemu to ma voltaż większy w takim razie?
Bo jeszcze wódkę piję.
Bo jeszcze...
Dobra, masz.
O kurwa, mamy problem. Nie pamiętam, która z serem, a która jalapeno.
Ale kurwa, ty to teraz już
Ta jest jalapeno czerwona.
Ale ty,
O!
zrobiłeś?
one miały być kurwa zgrillowane, a to jest do pizdy.
Jalapeno. Ale kurwa, ty chcesz mocno zgrillowaną.
My wszyscy chcieli.
To jest jalapeno?
Ja też chcę mocno zgrillowaną.
Nie było to kurwa w instrukcji.
Było.
Było mówione, że jak na Orlenie.
Było.
Ja chcę...
Kurwa, Holak tylko chciał mocno.
Nie, nie, nie.
Dobra, wpierdol to pod zgrzewarę.
Ty, ja nie chcę jednak jak coś.
No dobra.
Co?
Ty, kurwa.
No jak po tym takim
To jest
Ej, gdzie jest mój kufel?
Ja się zaraz bełtam, jak to przegrałem.
zrobione w ogóle?
Wyjebać cię z roboty?
Co, paruwa wystarczająco czy nie?
Zimna jak skurwysyn.
Ej, gdzie jest mój kufel?
Kurwa, właśnie o to się obawiałem.
Ty.
Który to mój kufel?
Ten ostatni.
A on jeszcze nalewa, dobra.
A on... A, dobra.
Dobra, dobra, nieważne.
Chciałem parówki,
Ten co
Czemu sadgę?
kurwa.
już awanturę robił, bo mu kufel zabrali.
Co się stało?
No bo nie chciałeś kanapki. Bułgar, znaczy kurwa hot doga.
Dobrze, bo to jest ważna porada.
Mhm.
Muszę kurwa wiedzieć.
Że zimno jak skurwysyn?
No to ona jest taka...
Ale nie mów z pełną buzią, kurwa. Garnij się.
Jakby wszedł do roboty, odpalił grilla o 6 rano i ona tak 7 razy się przekręciła.
Ja pierdolę, to tak prosto z podłogi.
Taka... Bułka też mogła być trochę bardziej, wiesz,
O kurwa.
przypieczętowana, że tak powiem.
Cholera, wszystko w porządku?
Ta.
Czy ty jesteś najebany?
Pijemy?
No ja to dobra.
Nie no, pijcie.
<laughs> Ja to dobra.
Zdrówko.
No dobra.
Zdrówko.
Za widzów.
Za widzów.
O Boże, kurwa.
Donerem.
O kurwa, to jebie.
Co się stało, kurwa? Tyś wybuchł nagle, człowieku.
Ale to
O kurwa!
jest niedobre!
Ale to wali spirolem!
Ale spiryt jebany!
Ja pierdolę!
Hej, a ja wam powiem, że to mi smakuje najbardziej.
Ale to spirolem!
Ja myślę, że nie będą się przepić.
Ja muszę to kurwa przegryźć.
Jaka jest ocena? Piąteczka od Olszy.
Jeden,
Jeden, jak chuj.
Ej, mi to smakuje, to jest najgorsze, stary, naprawdę.
Dobra, idziemy pogadać na chwilę?
<laughs> Idziemy pogadać, kurwa.
No chodźcie na...
Jaka jest ocena?
Runda z kamelem.
Jeden, jeden, jak chuj.
jeden, bez...
Ja daję 3, kurwa, ale chuj, jeden.
Średnia jeden.
Jeden i dopisz kurwa minus jeszcze.
Jeden, jeden.